Oborowemu mi oko podbili. Tu mu oko podbili. A na to tylko widzi. <laughs> Nie, tak na serio. Mm. Światła po prostu już się pokończyły. Zaraz zobaczymy. O, a nie, to podbite mu świeci. A to drugie nie świeci. To tylko postojówka jest. A to świeci. No patrz. Nie wiem, jak się wjeżdża między bydlaki po prostu, to gdzieś któraś rogiem zahaczyła i wcisnęła. Ale trzeba ogólnie dwie nowe żarówki dać, bo raz palą krótkie, raz długie. A czemu się śmieje oborowy? No bo ten ciągnik robi wszystko praktycznie przy oprzątku. Usuwa obornik, z tyłu ma uczepiony wycinak, żeby w zimę nie trzeba było więcej odpalać. Także yy, wycina też kiszonki. Każdy się dziwi, czy trzydziestka da radę z wycinakiem. Oczywiście, że da. Jak jest hydraulika jak w najlepszym porządku, nie jest tam to wszystko pozajeżdżane, yy, to daje. Pra, tak naprawdę tutaj jest przerobiona. Przerobiony jest rozdzielacz. Yy, robił mi to yy, taki mechanik, kto się tym zajmuje. Yy, przerobił tutaj rozdzielacz. Yy, tam jest trzecia sekcja. Tu są dwie, bo żeby tur i wycinek było wszystko podpięte, nie? Żeby to wszystko działało. To wszystko jest poprzerabiane. Widły są strasznie zmęczone. Nie wiem, czy będzie widać, ale są strasznie o, widać jakie pokrzywione. Popękane tam, tu już widać. O, widzicie, tu już pęka. To ucho się oberwało. O, widzicie, to ucho jest już oberwane. Tylko na samym tym. Ogólnie te widły to już jest kaput, już nie ma co ich naprawiać. Eee, bo po prostu nowe już mam zamówione, tylko muszę je jechać odebrać. Tam dziewięćdziesiąt kilometrów stąd, no ale może jak nie w tym, to w następnym tygodniu się wybiorę. O, czego widły popękały? No popękały, no. Ciężkie bele, obornik, no, także. A jak widać, ciapek udźwig ma, nie? Się śmieją, że ten ciapek podobno przodem podniesie więcej niż nie jeden yy, tyłem. No i widły po prostu nie wytrzymały. No jedenaście lat. jedenaście lat on pracuje i usuwa obornik. Codziennie. Także moim zdaniem on chyba źle nie wygląda. No to to, że koła są teraz brudne, no to jest normalne, prawda? Bo mamy pogodę jaką mamy. Nie będę go mył, bo ciągle są przymrozki. Na wiosnę go wymyję, ale tak ogólnie rzecz biorąc, no co? W środku, no, w środku trochę jest brudno, ale to też się wymyje, jak będzie lepsza pogoda. Ale tak ogólnie co, no? Chyba okej, nie? Nie musi być tak, że jak ciągnik codziennie pracuje przy oborniku i przy wożeniu yy, kiszonki do obory, to musi być Obsrany, zajechany i w ogóle. Widzicie, silnik czysty. Nie, żeby tam gdzieś był myty. <clears throat> Tam było, że tam było na filmiku, że Ursus nie domaga. Pamiętacie, tam były tu przecieki, ale to wszystko jest ogarnięte. Już nigdzie nic nie leci, także to wszystko zostało naprawione. Jeżeli by was to interesowało, co było, no to tam dawajcie znać w komentarzach, to może nagramy. A że ja mam jeszcze chwilkę czasu przed oprzątkiem, no mówię, muszę ożywić oborowego, żeby nadał się dzisiaj do wieczornych zajęć. Bo tak te światła działają, LEDowe, tu, tu, z tyłu też, no ale te się przydają też, wiadomo. Tym bardziej, że teraz są krótkie dni jeszcze i muszę je ponaprawiać, bo nie świecą. Hmm. Powiem wam, że najlepszy pomocnik. L cztery bierze sporadycznie. Jak nie wiem, czy tam pamiętacie, albo kto nie oglądał, niech się wróci. W zeszłym roku była dosyć poważna awaria, bo on się rozpołowił nam. No ale co, no praktycznie dwa tygodnie i został złożony i śmiga dalej, no. Prosty ciągnik, szybka naprawa, mały, lekki, zwinny, nie było ciężko to tam rozjechać, zjechać, raz, dwa poszło, rachu ciachu i po strachu. Także no, moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to nie ma nic lepszego. No chyba że naprawdę są ciasne budynki i, i, i nie dałoby się wjechać, to, to jakaś mała ładowarka. Ale tak akurat u nas się udało wszystkie budynki poprzerabiać. Yy, I tak samo jak chlewnia była tam budowana w dwa tysiące szesnastym, no to yy, też tak była postawiona, żeby on mógł wjeżdżać i normalnie obornik yy, usuwać. Kabina jest zmieniona, ale to już kilka lat do tyłu. Yy, nie kupowaliśmy nowej z tego względu, że nie chciałem, bo chciałem zachować jak najbardziej oryginalny wygląd. Jak widziałem tylko kabiny z Koi, to mi się spodobały i właśnie taką chciałem. A szybciej mieliśmy Kunów, jak dobrze pamiętam, ale to była nieudana kabina, skręcana z takich kawałków, ona rdzewiała, masakra. To, to korozja brała tą kabinę szybciej niż cokolwiek innego w tym ciągniku. Także to szkoda było w ogóle yy, cokolwiek tam z nią robić. No a czy trafił się klient, ja chciałem tam za nią pięćset złotych poszła. Także, a, a nowej nie chciałem, bo sami wiecie, jakie są ceny teraz nowych i wiecie, jak wygląda. Jedyną nową kabinę, jaką mamy założoną, to w dwa tysiące jedenastym była kupiona do sześćdziesiątki z yy, Szyszki. I nie wiem jak teraz jakością, ale jeżeli chodzi o tą kabinę z dwa tysiące jedenastego roku z Szyszki, to mógłbym polecić, bo naprawdę jest mega. Jeżeli chodzi o ślady korozji sporadyczne i naprawdę wszystko, jeżeli chodzi tam o lakiernicze i tak dalej, to trzyma. Dobra, bo miało być krótko, że oborowemu mi oko podbili, a wyszło jak zawsze do, e, dużo. Także ja się z wami żegnam.